Spojrzałeś.
Jeśli będziesz się powstrzymywać, nigdy nie osiągniesz lepszych rezultatów. Nadszedł czas. Leo, rzuć zaklęcie, którego cię nauczyłam.
Znowu żyję.
Zoltunie Kulu, musisz aktywować czarny kamień dusz. Użyjemy go, aby uwięzić dwóch ostatnich władców piekieł.
<laughs> Znam twój głos, nieznajomy. Nawiedzał mnie po śmierci, tak samo jak rozkazywał mi za życia.
Ja moim
Dziś jest Tyrael.
Tak, to ja, ale teraz jestem śmiertelnikiem.
A los bywa taki kapryśny.
A, tak. Fajny.
Oddam ci czarny kamień dusz, ale w zamian musisz zespolić moje ciało.
Za życia byłeś zdrajcą. Skąd mam wiedzieć, że po wskrzeszeniu nie będziesz stanowił jeszcze większego zagrożenia?
Nie możesz mieć pewności. Musisz sobie zadać pytanie, ile jesteś w stanie zaryzykować, aby ocalić ten plugawy świat.
Wszystko.
Niech będzie. Najpierw musisz odzyskać moją krew z podziemi, gdzie została ukryta. Znajdziesz ją pod bezludnymi piaskami, do których prowadzą te akwedukty.
Pójdę z tobą. Powinniśmy wziąć z sobą głowę Kula. Może powie nam coś przydatnego. Włożę ją do twojej sakwy.
To szaleństwo! Wiesz przecież, że...
Interesująca z ciebie osóbka, co? Ciekawe, czy twoi znajomi wiedzą, kim naprawdę jesteś.
Co tam mamroczesz?
O, wszystko się wyjaśni w swoim czasie.
Tak. Ja wiem, o co mu chodzi. Ja wiem, o co mu chodzi. On już wie, kim ja jestem. Czekaj.
Nie wejdziesz do akweduktu! Władca Belial żąda twojej krwi!
A założymy się, że wejdę?